Kuba! Kuba, no chodź wreszcie!
No i po prostu szlag niejasny trafia. No ile to ma tak trwać?
Przecież wiesz, że to wszystko zależy od ciebie.
No wiem, ale już mam dosyć się ukrywania.
Kuba, Kuba, poczekaj, weź siadaj. No przestań się ukrywać.
No wiem, ale wiesz, czego się boję.
No czego się boisz? Tego, że jak coś nie wyjdzie, to wszystko stracisz, tak?
Marta, ile lat mamy być tylko kumplami?
No to może czas przestać się oszukiwać.
Może.
Masz wszystko?
Mam.
Dobry.
Dzień dobry.
Dobra, dziękuję bardzo. Proszę pana, poproszę kawę. Albo nie, nie kawę. Macie cielęcego sznycla?
Mamy.
To poproszę, byleby był duży, dobrze? No, dziękuję bardzo. A, i wodę mineralną niegazowaną poproszę.
Dobrze.
Dziękuję. Dziękuję.
Smacznego.
Dziękuję bardzo. Przepraszam, mogę pana prosić na chwilę? Proszę pana, co to jest?
Sznycel.
A kto go robił?
Kucharz.
<laughs> Ja myślałem, że grabarz, proszę pana, wie pan? Ta krowa, proszę pana, zdechła ze starości, rodzina ją pochowała, potem pański kucharz ją znalazł pod lasem, proszę pana, odkopał i pomyślał sobie, że jakiś debil to zeżre. Otóż nie zeżre, rozumie pan? To jajko też, proszę pana, jakby ptak nasrał, proszę pana, wielkości zresztą mózgu tego pańskiego, pożal się Boże, kucharza, proszę pana. Nie zapłacę ani grosza za to. Do dupy to wszystko jest.
Przepraszam, ale właściciel prosi, żeby pan wrócił do środka.
Ja?
Tak, zapraszam.
Chciałem przeprosić, bo jestem zdenerwowany.
Ma pan podobno jakieś uwagi do naszej kuchni?
Mam. Chce pan zjeść prawdziwego sznycla?
Chcę.
To zapraszam.
Gdzie jest kaczka? Kaczka potrzebna na gwałt.
Gdzie dymać drób?
Szefie, miała być wegańska.
No jest.
Ale jest majonez.
No i co?
A majonez to nienarodzone embriony, które nigdy nie miały szansy obejrzeć słońca.
Ona ma embrion w mózgu. Weź jej powiedz, że to nie jest ochronka dla kura. Jak jej się coś nie podoba, to zapraszamy na klomp obok, tak?
Sztawiu niech se narwie.
No.
Panie Piotrze, gość prosi.
Słucham państwa.
Pan to zrobił?
Tak.
A więc pan tak?
Tak, ja.
Panie, w życiu czegoś takiego nie jadłem. Co to jest?
To jest sałatka frisée. Wędzona pierś gęsi na sałacie frisée z grzanką, kozim serem i świeżymi kurkami.
Panie, to nie jest sałatka. To jest poezja. To jest mistrzostwo świata. Ja gwiazdę z ciebie zrobię. Do telewizji cię wezmę. Do domu cię wezmę. Zaprowadzę cię na konkurs. Byłeś kiedyś na konkursie?
Nie no, gdzie ja? Nie byłem.
No. Nie no, ja gwiazdę z ciebie zrobię.
Nie, dziękuję panu bardzo, naprawdę.
O! Ja w życiu jeszcze publicznie nie lizałem.
<laughs> Nie no, nie trzeba tak.
Mogę?
No oczywiście.
No.
Dziękuję bardzo.
Janicki, redaktor Janicki. Nagrodę Złotej Papryki oraz czek na niebagatelną sumę, a także zestaw naczyń firmy Berghoff wręczy przewodniczący naszego jury, właściciel firmy Kotani produkującej wspaniałe przyprawy, pan Erwin Kotani. Brawa!
W najgorętszym punkcie naszego studia najbardziej utalentowany kucharz dekady, Piotr Matusik. Matysik, przepraszam.
Tak,
Najbardziej gorący temat w mieście.
Tak, i jego fantastyczne pory.
To szparagi.
Doskonale, doskonale. W takim razie niech pan opowie o tym.
No to są...
Czuję ten aromat, no po prostu moje kubki smakowe teraz szaleją. Nie wiem, zaraz dostanę orgazmu kulinarnego. Paweł, czy ty też to czujesz? Powiedz mi.
Bo jak się do tego jeszcze...
Tak, to fantastyczne. Słyszałem, że w tym sezonie tylko kuchnia Fuji.
Fusion! Kuchnia polska to jest.
Tak, polska, włoska, wszystko jedno.
Ehi, guarda, fajny gość.
No, nie żartuj.
No tak. Taki polski, grande. Dobry dochota. Może go wziąć na sesję zdjęciową. Razem z tymi wszystkimi sosami. Ludzie to kupią.
Będę teraz fotografować kucharzy?
Czemu nie? Mam jeszcze coś dla ciebie.
Mhm. Co to jest?
Patrz.
Zaproszenie na staż?
Aha.
Do centrali?
Mhm.
Marko.
I pokażę ci twoje miasto też.
I rodzinę.
Rozjadę się, rozjadę się. Muszę iść dare un appuntamento. Należy ci.
Wracam za chwilę.
Siamo. Aspetta.
Ciao Marta. Non si può giocare così, assolutamente. È stata una partita incredibile.
Dzień dobry.
Co ty, weź.
Cześć. Mam do ciebie chwileczkę.
Proszę cię, chodź.
Słuchaj, w telewizji cię widziałam, super.
Cześć.
Naprawdę. Cześć, bardzo fajnie wypadłeś i powiem ci tak dobrze, że pomyślałam sobie, że mógłbyś mieć sesję u nas.
Przyszłaś mi to powiedzieć do kuchni?
A awansowałam, to ci muszę powiedzieć. Wiesz co, no nie wiem, zrobimy ci jakieś fajne zdjęcia, jakiś fajny reportaż i to jest, wiesz, promocja, duże wydanie i tobie się to bardzo przyda.
No i tobie też się chyba przyda, prawda?
Tak, mi się to przyda też bardzo.
Jesteś z nim?
Z kim?
A z tym balaronem?
Wiesz, to nie jest twoja sprawa, po drugie, to nie chciałabym, żebyś był niegrzeczny. Dobra. Ale to co, to moja asystentka umówi cię na sesję, tak?
Zastanowisz się.
No, ale pomyśl.
Pomyślę. Możesz mi oddać klucze?
Do widzenia!
No to stary, no to idź tam, no. Pokręcisz trochę pizzą i pokażesz jej, że już ci to w ogóle nie robi. Nie, może poznasz kogoś.
No już jedną poznałem.
Ale ja nie mówię, że tam, tylko w ogóle na świecie chyba jest trochę fajnych dziewczyn.
Mądrych.
Zgrabnych.
Ufnych.
Z biustem.
Z biustem. Co ty, niezadowolony jesteś z tej twojej słanu, tak?
Snał.
A, now. Niezadowolony jesteś?
Nie, w porządku, tylko że czasem mi tak nachodzi.